Kanada. Teraźniejszość.
Jestem uwięziony pod dwiema tonami skał na dnie rzeki. Myśli, że mnie ma, ale wiem coś, o czym on nie wie. Polowanie bazuje na pewnych podstawach. Stoisz pod wiatr, badasz ziemię w poszukiwaniu śladów. Zauważasz, co rośnie, wykluwa się lub rozmnaża. Wiesz, gdzie znaleźć wodę i schron. Nie chodzi tutaj o sprzęt. Jeżeli ktoś miał kiedykolwiek do czynienia z łowcami trofeów, którzy wydają po dwadzieścia tysięcy, aby zabić grizzly, i w dodatku, aby tego dokonać, potrzebują mieć jeszcze celownik laserowy, to doskonale wie, że najczęściej nie mają oni bladego pojęcia o polowaniu. Im bardziej mają wyszukaną technologię, tym bardziej są zarozumiali. We właściwych rękach ta robota mogłaby być wykonana za pomocą prostego ostrza lub trzech.
Placówka Weapon X. Przeszłość. Skan gęstości adamantium.
Z czasów mojego pobytu w Weapon X pamiętam bardzo niewiele. Same przebłyski. Moje ciało i umysł nie należały do mnie. Wyczyścili mi umysł, a ciało wypełnili adamantium. Nie byłem niczym więcej niż ostrzem upchanym w kawałek mięsa. Nie miałem kodeksu moralnego. Nie miałem inteligentnych przemyśleń. Wiedziałem tylko, jak zranić. A zatem Yautja znalazł mnie w momencie, gdy byłem najbardziej niebezpieczny, ale i zarazem najbardziej bezbronny. To polowanie rozpoczęło się z prostego powodu. Byłem zdobyczą, która stanowiła wyzwanie. Potem sprawy skomplikowały się nieco bardziej. Zaczęła nim kierować duma i żądza zemsty. Ale tamtego dnia w laboratorium Weapon X sądzę, że nasza historia nabrała zupełnie innego znaczenia. Kiedy zrozumiał, że mój szkielet został spleciony z adamantium, stałem się dla niego najdoskonalszym trofeum. O tamtych czasach wiem bardzo mało. Dowiedziałem się nieco, odgrywając detektywa. Łączyłem ze sobą nagrania z monitoringu, nagrane rozmowy telefoniczne oraz raporty z misji. Jeśli rząd jest w czymś dobry, to z pewnością jest to gromadzenie stert biurokratycznych rejestrów. Ale są pewne rzeczy, które wykraczają nawet poza ich możliwości. Obaj byliśmy w kiepskim stanie, ale sprawy miały przybrać jeszcze gorszy obrót.
Weapon X był wspólnym projektem rządów U S A i Kanady. Może i był tajną organizacją, ale kiedy masz utopione miliardy dolarów w projekt i kiedy twoja wojenna maszyna wykorzystywana do celów geopolitycznych znika, wówczas następuje globalna sytuacja kryzysowa. Nie wiedzieli, kim był Yautja, ale wkurzył ich bardzo mocno.
Centrala, tutaj Schwartz. Obiekt nie odpowiada na nasze wezwania. Właśnie daliśmy mu sygnał alarmowy. Proszę o dalsze polecenia. Odbiór.
Schwartz, tutaj centrala, zachowaj czujność, ale nie angażuj się w żaden sposób, chyba że obiekt zacznie się oddalać. Właśnie zwołujemy personel naziemny, uważamy, że na pokładzie jest obiekt wart więcej niż cała flota F szesnaście.
Nie wiem do cholery, co to za rodzaj statku, ale zaczyna się przemieszczać. Zezwolenie na ostrzał? Straciliśmy Wedersa! Powtarzam, straciliśmy Wedersa!
Schwartz, tutaj centrala, prosimy o informację na temat trasy lotu, abyśmy mogli zorganizować przechwycenie. Kieruje się na wschód czy północny wschód? To operacja rosyjska czy chińska?
W górę!
Powtórz.
Zmierza w stronę wpieprzonego księżyca!
Strzelać bez rozkazu.
Szał. Berserkerski szał.
Cel trafiony, ale to nie wystarczy. Zawracam na siedemdziesiąt tysięcy stóp.
Raport z misji mówi, że kadłub wcale nie został uszkodzony przez pocisk rakietowy. Mogę więc tylko przypuszczać, że to moja wina. Prawdopodobnie sprowokował mnie wybuch. Musiałem zostać wyrzucony ze statku w pustkę.
Centrala, obiekt jest poza radarem oraz poza zasięgiem mojego wzroku. Wygląda na to, że obiekt opuścił atmosferę. Chwila. Dostrzegam coś.
Melduj, Schwartz, co widzisz?
Nie mogę określić co to, wiem tylko, że wypadło ze statku. Przekazuję współrzędne miejsce uderzenia, ale cokolwiek to jest, z pewnością nie zostało tego wiele.
Jakakolwiek broń, którą profesor Fortyn zbudował na tym świecie, nie mogła się równać z zatrważającą kosmiczną technologią, ale otarcie się o jedną broń pomogło mu ulepszyć inną.
Tydzień temu.
Spędziłem mnóstwo czasu próbując rozgryźć moją historię. Moja skóra może i jest pozbawiona ran, ale mój mózg to jedna wielka zlepka blizn. Czasem wracam do miejsc, które pamiętam połowicznie lub które całkowicie zapomniałem. Do takich miejsc można zaliczyć także ruiny laboratorium Weapon X. W ołowianej krypcie, w ołowianym pojemniku znalazłem to. Doszedłem do wniosku, że gdy wyciągnę maskę, jego przybycie będzie tylko kwestią czasu. I tym razem to ja będę tym, który puka do drzwi. Zakończymy to polowanie tam, gdzie się zaczęło. Na dzikiej północy, gdzie obowiązuje jedynie prawo zębów i pazurów.
Japonia. Posiadłość Muramasy. Przeszłość.
Nigdy nie zaznałem spokoju. Ale tutaj stałem się bliski osiągnięcia go. Być może brzmi to jak stek hipisowskich bzdur. Jednak jeszcze nigdy nie czułem takiego połączenia między moim umysłem, ciałem oraz ziemią, jak wtedy, gdy uczyłem się pod okiem legendarnego kowala i genialnego szermierza, Muramasy. Muramasa był znany jako najwspanialszy na świecie mistrz sztuki kowalskiej. Jego metoda opierała się na ciągłym udoskonalaniu. Japońska stal tamahagane, podgrzewana, oczyszczana, kuta, powlekana, zakrzywiana i polerowana. Proces wymagający niemożliwej cierpliwości. Usunięcie wszystkich zanieczyszczeń zadziorów i zakrzywionych krawędzi może zająć lata. Ale on wierzył, że będzie warto. Muramasa wierzył też, że pewnego dnia stanę się jego najpotężniejszym mieczem. Ale ten dzień był jeszcze bardzo odległy.
Jesteś dobry, Wolverine, ale nie jesteś najlepszy. Nie, dopóki nie pokonasz tego oto staruszka.
Tylko dlatego, że nie pozwalasz mi użyć pazurów.
Kiedy nadejdzie dzień, w którym pokonasz mnie samym tylko mieczem, wówczas będziesz w stanie walczyć z całą setką ludzi i...
Co się stało?
Logan-san, jesteś moim uczniem od długiego czasu. Ale dzisiaj walczymy wspólnie.
Zmieniłem się kilkukrotnie od czasu naszego pierwszego spotkania, ale ty, Yautja, również się zaadaptowałeś.